Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka, Grzegorz Ludwin oraz Adam Furmańczuk. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj wejdziemy sobie do świata IT i co więcej, trochę sobie go poanalizujemy. Poanalizujemy go sobie pod kątem pewnego zjawiska, które od roku robi całkiem niezłe zamieszanie na rynku, czyli sztuczna inteligencja. Są takie dwie firmy, które wzięły sobie pod lupę ten temat, poanalizowały go troszeczkę, no i dzisiaj sobie będziemy w takim razie omawiali wyniki tej całej analizy. Te dwie firmy to CPL oraz Just Join IT. A skoro dwie firmy, to mam dzisiaj nie jednego, tylko dwoje rozmówców. Jest ze mną Kasia z CPL oraz Marcin z Just Join IT i teraz to oni z wami się przywitają. Cześć Kasiu, cześć Marcinie.
Cześć, Katarzyna Piotrowska, jestem country managerką CPL w Polsce i miałam tą przyjemność, żeby zrobić z naszymi partnerami ten raport dotyczący sztucznej inteligencji.
Dzień dobry, cześć, mam na imię Marcin Nowosad, jestem HR Business Partner Managerem w Just Join IT, Rocket Jobs oraz Hello HR. Na co dzień wspieram naszą kadrę, nasz zarząd i wszystkie osoby, aby te połączenie świata IT z obszarem ludzkim jak najbardziej było dobrym miksem. No i pewnie ten AI gdzieś powoli delikatnie wchodzi również i do naszego korporacyjnego świata, o tym pewnie za chwilę parę więcej, więc mam nadzieję, że taki mój HR-owy look również tutaj będzie przydatny.
No widzicie, i to HR-owcy zrobili coś o IT albo o AI-u. Zobaczcie, same skróty nam dwuliterowe się dzisiaj tutaj rodzą. No to sobie wejdźmy, słuchajcie, w ten temat, w tą waszą robotę, co zrobiliście, bo to na pewno trochę czasu trwało, zanim taki raport ujrzało światło dzienne. Może spróbujmy zrobić taki krok wstecz. Kasia, może ja ciebie zapytam o to, a Marcin nam to uzupełni. Co było powodem pochylenia się nad tym tematem, żeby w ogóle taki raport powstał?
To ja może w ogóle zacznę od tego, że pomysł na ten raport padł w naszym zespole, wśród naszych rekruterów. My jako CPL zaproponowaliśmy na początku tego roku naszym rekruterom dodatkowe aktywności, no jakby nie samą rekrutacją konsultant żyje, i w ramach CPL-a powstały grupy, które nazywamy CPL Values Ambassador i to były grupy, które pozwalają rekruterom popróbować swoich sił trochę w innych działach, między innymi w dziale marketingu, w dziale HR, w dziale finansów, czy właśnie bliżej klienta i bliżej sprzedaży. I ja mam przyjemność zarządzać taką grupą, która nazywa się Grupa sekretnych agentów. I to właśnie moja grupa sekretnych agentów wpadła na ten pomysł podczas jednego z naszych pierwszych spotkań na początku roku, czy nie powinniśmy ruszyć bardziej tematu AI-owego, a były to osoby, które były mocno zaangażowane w wykorzystanie tych pierwszych wersji czata GPT. I ten pomysł urodził się właśnie wśród naszych konsultantów. To oni dali pomysł i w momencie, kiedy sobie rozpisywaliśmy to na początku roku, jak to powinno wyglądać, co chcielibyśmy, żeby w tym raporcie było i jak to osiągnąć, padł pomysł, żeby znaleźć do tego raportu również partnera, który bardzo dobrze zna się na rynku IT. Stąd też nasz partner Just Join.
Just Join, czy wy też macie grupę sekretnych agentów?
<laughs> Nie, nie mogę tylko zdradzić, skoro sekretni to sekretni, a uśmiechając się faktycznie IT, rynek IT to jest rynek, który jest bliski bardzo mocno naszemu sercu, ale też dbamy szalenie o nasze community, obserwując tematy, zapytania, to co pojawiło się na naszych portalach, czy choćby na Just Join Geeku, to faktycznie takie momenty, gdzie ten AI jest, no, cieszy się teraz dużym zainteresowaniem. Jest bardzo dużo i artykułów, i rozmów, i postów w tym temacie. Stwierdziliśmy, że właśnie CPL-em stworzenie takiej inicjatywy, no, będzie to inicjatywa, która pokaże, która będzie potrafiła uczyć, podsumować i edukować też po trochę rynek.
No rzeczywiście to jest hot topic i on się tak jeszcze mocno nam ewoluuje z tygodnia na tydzień, nawet słysząc o tych różnych zmianach na bardzo wysokich poziomach w firmach, które tego AI nam upubliczniły ten rok temu. No ale to nie będzie dzisiaj tematem naszej analizy. Tematem naszej dzisiejszej analizy jest wasz raport. Ja sobie tu przytoczę tytuł, patrzę się na niego w tej chwili. AI i rynek pracy w Polsce, raport 2023. Słuchajcie, zacznijmy od technikaliów. Jaka jest konstrukcja tego raportu? Co my się możemy w nim, czego możemy się w nim spodziewać? Czym on się zaczyna? Co on ma w środku? Żebyśmy taką dali odsłonę bardziej technicznej odsłony, no, można nawet tak powiedzieć, tejże publikacji.
Myślę, że to, co jest ważne i to, co było naszym celem, to zbadanie naszego rynku polskiego, bo ja nie ukrywam, że jestem fanką weryfikacji tego, co się dzieje u nas lokalnie i tak jak w poprzednim roku robiliśmy raport na temat Zetek i badaliśmy nasz rynek lokalny, tak również teraz postanowiliśmy zbadać, jak nasze społeczeństwo w Polsce reaguje na sztuczną inteligencję, na to, co może się wydarzyć na rynku pracy. I postanowiliśmy go zbadać z trzech stron. Zapytaliśmy tutaj pracowników, zapytaliśmy pracodawców i zapytaliśmy również samego czata, co o tym wszystkim myśli. Wszystkie te trzy strony dostały te same pytania i zaprosiliśmy ich do udzielenia odpowiedzi. Więc to była pierwsza część. Druga część to była również podzielenie się ekspertyzą z lokalnymi ekspertami, reprezentantami różnych firm, naszych klientów, czy uczelni i przedsiębiorstw w Polsce, z ich podejściem do sztucznej inteligencji, z tym, co już się dzieje w tych organizacjach, co może się dziać, jakie mają refleksje i wrażenia na temat tego, co tak naprawdę ta sztuczna inteligencja nam tutaj na tym rynku nawywija.
Marcinie, i co, pokryły się odpowiedzi? Są takie same z perspektywy pracownika, pracodawcy i AI-a?
Jeżeli chodzi o taką świadomość, jak najbardziej myślę, że ten core jest bardzo zbieżny pod kątem odpowiedzi. Na pewno ciekawą rzeczą było analizowanie tego, co ChatGPT powiedział i też samej formy, więc to na pewno dawało też i nowy kontekst, i w niektórych punktach pewnie taki delikatny kontrapunkt, no bo w końcu walczymy o to, jak pracodawcy i pracownicy patrzą na swój obszar, a jak również ChatGPT cały czas ambitnie walczy o siebie.
Słuchajcie, ta publikacja ma, tak ciągle na nią zerkam, 60 stron, to wcale nie jest małe coś. Tutaj jeszcze jest dodatkowa ciekawa rzecz, o której nie powiedzieliście, a mianowicie słowniczek pojęć, co jest w ogóle fajne, bo generalnie my tak się skupiamy na tym, że tu sztuczna inteligencja, tam sztuczna inteligencja, albo tu AI, tam AI, ale to jest trochę więcej tychże pojęć, więc myślę, że osoby, które sobie ściągną ten raport, a na koniec powiemy, gdzie go sobie ściągnąć, to będą mogły sobie jeszcze uporządkować parę pojęć. Ale wejdźmy trochę w te wyniki waszych spostrzeżeń, badań, analiz. Co nam mówi ten raport? Jakieś kilka ciekawych insightów, jakbyśmy mogli z niego wyciągnąć. Może zacznijmy z tego punktu widzenia pracownika, Kasia.
Myślę, że ciekawe jest to, że nasi pracownicy w Polsce na ten moment uważają, że zdecydowanie ta sztuczna inteligencja to jest szansa na usprawnienie ich pracy. To postrzegają sztuczną inteligencję nie jako narzędzie, które ma ich zastąpić, ale jako narzędzie, które będzie ich wspierało w pracy. I to ponad 50, ponad 80% respondentów powiedziało tak, to narzędzie uważam, że będzie wspierało mnie w pracy. Więc myślę, że to jest istotne i też pytaliśmy i pracowników, i pracodawców, jakie stanowiska mogą zostać zastąpione sztuczną inteligencją. I ja na początku, kiedy robiliśmy tą ankietę, byłam pewna, że jednak tutaj programiści będą w tej grupie i w tych pierwszych odpowiedziach, a to mnie zaskoczyło, że jednak nie i wręcz nawet stanowiska kreatywne mogą zostać zastąpione sztuczną inteligencją, czy stanowiska w obszarze języków obcych, czy stanowiska marketingowe, gdzieś pisanie kontentu. Więc myślę, że to też jest taki obszar, z którego my wszyscy na co dzień korzystamy.
No i tutaj też pojawia się dużo obaw z pozycji samych pracowników, otwierając liczne rekrutacje, rozmawiając z kandydatami, słyszymy: Marcin, zastanawiam się, czy za chwilę parę moje stanowisko będzie jeszcze istniało. No bo na przykład do tej pory zajmowałem się albo zajmowałem się tłumaczeniami, bądź miałem styk z obszarem fotomodelingu, a teraz to, co się dzieje w sieci, to automatyzacja. I tak jak na przykład w tych dwóch przykładach, które wywołałem, fotomodeling przychodzi naprawdę duży renesans, bo pojawiają się realne boty, realne AI modelki, które już zarabiają, które występują dzisiaj, sprawdzają w sieci jedną z najbardziej znanych, około 250 tysięcy followersów na Instagramie, więc to są wyniki, o których niektóre te modelki life'owe mogą sobie pomarzyć. A z drugiej strony też drugi temat, który wywołałem, czyli temat związany na przykład z tłumaczeniami. Ja na to patrzę tak, że szczęśliwie jeszcze najmocniej ten AI jest dopasowany do tłumaczeń języka angielskiego. Mam też dużo dedykowanych programów, więc na szczęście jeszcze dla tych obszarów poza językiem angielskim, czy też tematów stricte formalnych, związanych choćby z tłumaczeniami przysięgłymi, tu na szczęście jeszcze praca jest, ale tak jak Kasia mówiła, to wszystko idzie mniej więcej w tą stronę, że będzie jakaś część stanowisk, które na pewno znikną z mapy, ale zostaną one również uzupełnione o stanowiska, które będą mocno specjalizowane wokoło IT, no bo to, jeżeli patrzymy sobie również na stanowiska, które pojawiają się teraz, prompt engineer, no jest to hit, jakby od pół roku wzrost tutaj ilości aplikacji i w ogóle zapotrzebowanie na to stanowisko jest bardzo zauważalne.
Tak, my też w tym...
Czekaj, daj mi teraz coś powiedzieć. Tam
<laughs> Proszę.
nawiążę do tych modelek, bo to jest ciekawa sprawa. Tam parę dni temu tam wyszło, że jakaś przez sztuczną inteligencję wygenerowana modelka bodajże z Barcelony czy skądś tam, nie dość, że sobie narobiła od groma tych followersów, to jeszcze ponoć jakiś aktor chciał ją zaprosić na randkę, czy jakąś taką rzecz wyłapałem gdzieś tam w sieci. No robi się ciekawie. Zastanawiam się, kiedy to sztuczne inteligencje ze sztucznymi inteligencjami będą się wzajemnie na randki umawiać, bo to, że grają wspólnie w Counter-Strike'a, to już wiem. Tutaj ostatnio mi podczas jednego podcastu Paweł Płocki taką rzecz powiedział, także no różnych rzeczy możemy się spodziewać. No dobra, wracamy do ciebie, Kasia.
Jasne, chciałam się odnieść trochę do tych tematów językowych, bo ja jestem w ogóle sceptycznie nastawiona do rozmowy z botem, z takim botem, którego znamy teraz, ale jakby mieliśmy okazję razem wysłuchać Simona Chrisa i tego, co pokazywał nam będąc w Polsce, jak sztuczna inteligencja już teraz potrafi żartować z człowiekiem i zastanawiam się, kiedy będzie ten moment, że rzeczywiście odbierając telefon czy dzwoniąc gdzieś na jakąś infolinię, nie będziemy w stanie się połapać, z kim rozmawiamy i ta sztuczna inteligencja będzie w stanie rozmawiać w naszym języku, czy w języku angielskim, czy w każdym innym języku na świecie. I myślę, że jednak te role językowe to są role, które już powoli zostają zastępowane w centrach usług wspólnych.
A ja zapragnę jeszcze dopowiedzieć, bo przepraszam, słuchajcie, jakby temat naprawdę gorący i również jestem po jednej <laughs> z bardzo interesujących konferencji HR-owych. Rozmawialiśmy dużo w kuluarach powoli o temacie związanych z automatyzacją rekrutacji. Machine learning, który wchodzi, powoli pozwala naprawdę w sposób bardzo komplementarny przerzucić sobie procesy rekrutacyjne do AI, do sztucznej inteligencji, bo jeżeli mielibyśmy sobie to rozbić już na poszczególne stage, do spotkania na początku procesu z hiring managerem możemy już tutaj zaadaptować sztuczną inteligencję, która przygotuje formularz, na podstawie tego formularzu przygotuje pytania rekrutacyjne i pojawiają się owe boty. My znamy je do tej pory, myślę, że mocno w skali Polski no, tak jak wiemy, z fotowoltaiki, bo do kogo nie dzwoniła jedna z tych pań. No i na ten moment wiem, że są, słuchajcie, już wdrożone rozwiązania, gdzie te boty rekrutacyjne przeprowadzają rekrutację na stanowiska jeszcze w tym momencie low position, ale są już w stanie zrealizować wywiad na poziomie zebranych pytań, są po tym wywiadzie i mają możliwość przygotowania całego skryptu, podsumowania, zestawienia i na bazie rekomendacji, no właśnie, na bazie zdobytych danych przeprowadzić rekomendację i rekruter dostaje tak naprawdę gotowy format na poziomie yes or not. Więc to już się dzieje. Ja miałem, wiecie, takie delikatne przerażenie, bo moje doświadczenie jeszcze sprzed obszaru biznes partneringowego to ponad 5 lat koordynowania procesów rekrutacyjnych. Sobie pomyślałem, okej, dobrze, jestem w tych wartościach miękkich, mam jeszcze pracę.
No nie wiem, czy to nas w sensie, czy zastąpi rekruterów tak do końca, bo myślę sobie, że to muszą być takie zero-jedynkowe odpowiedzi. Spełniasz, nie spełniasz, a jednak w rekrutacji trzeba mieć to wyczucie. I czasami pokazujemy kandydata, który nie jest, wiecie, 100% matching, a jest idealnym dopasowaniem do klienta, więc pytanie, czy ta sztuczna inteligencja będzie miała takie wyczucie nasze ludzkie.
Mam nadzieję, że będzie dla nas jeszcze ta przestrzeń i ten format culture fitu, tych wszystkich wartości miękkich, tego behawioru, na to będzie przestrzeń, aby dostarczać tą jakość. Chciałbym cały czas patrzeć na to jako na asystenta, który będzie nas tym wszystkim wspierał, a my będziemy mogli tą przysłowiową kropkę jeszcze postawić. Oby tak było.
A ja wam powiem, że na przykład czekam na taki moment, gdzie na przykład będę sobie dzwonił do banku albo nie wiem, gdziekolwiek i w dziale obsługi klienta będzie taka prośba: nagraj swój głos albo dostarcz nam próbkę głosu, jakim chcesz, żebyśmy z tobą rozmawiali. I na przykład, nie wiem, dobrze mi się gada z moją, nie wiem, żoną, czy mamą, czy jakimś kolegą, dostarczę taką próbkę głosu i będę obsługiwany przez bota, który będzie mówił tym głosem, który akurat ja lubię, nie? I sprawia mi frajdę. Dobra, trochę popłynęliśmy z tym. Słuchajcie, wspomniałeś, Marcinie, prompt engineer, tak? Czyli że mamy tutaj zapotrzebowanie na tego typu role. No to przejdźmy sobie z tej roli, z poziomu pracownika na poziom pracodawcy, poziom firmy. Co Wam w tym raporcie wyszło? Jakbyście mogli podać jakieś swoje ulubione przykłady albo wskazówki z tej perspektywy firmy, tak? Czyli co z tych badań wyszło? Mamy już za sobą perspektywę pracownika, teraz perspektywa biznesowa.
Ja mam na pewno taki format spojrzenia na skalę, czyli świadomość tego, że 34% pracodawców już wdrożyło sztuczną inteligencję, a 15% za chwilę ją wdroży, pokazało mi, że faktycznie to się już realnie dzieje i będąc, wiecie, w takiej bańce firmy technologicznej, gdzie ten obszar AI nie jest czymś, co sprawia, że się dziwimy, ogólne spojrzenie na tą setkę przedstawicieli polskich firm pokazało mi, okej, faktycznie robimy krok do przodu i ta druga wartość, która dla mnie bardzo mocno ze mną zarezonowała, a będąc osobą, która za tą sukcesję pracowników, za ich rozwój odpowiada, to to, że w bardzo, bardzo małej ilości firm zostały przygotowane formaty dotyczące wsparcia osób, które z pracy ten chat GPT czy AI po prostu zabierze im pracę. Jeżeli dobrze pamiętam, to było na poziomie 7%, no i dla owych sześciu, siedmiu, przepraszam, procent faktycznie myślę, że trzeba znaleźć dobry plan, przygotować się do tego, bo sam rok 2024, kiedy rozmawiam z przyjaciółmi z branży, nazywamy go mocno rokiem upskillingu, reskillingu i myślę, że to będzie bardzo przydatna wartość, żeby tak do tego podchodzić.
Tak, zgadzam się z Tobą, zwłaszcza że około 90%, niemalże wszyscy odbiorcy powiedzieli, że czekają na zmiany na stanowiskach, że część stanowisk zniknie, część pojawi się zupełnie nowych, więc firmy na to czekają i część firm jest gotowych, ale tak jak powiedziałeś, część firm w ogóle nie ma na to planu jeszcze i to jest taki duży wykrzyknik, bo jeżeli mamy świadomość, że te stanowiska nowe będą powstawać, że część stanowisk będzie zastępowalnych, to co zrobimy z tą kadrą, która nam zostaje? Czy mamy plan na to, żeby im zagwarantować inną pracę bądź właśnie doszkolić? A tak naprawdę każda firma, która w tej chwili korzysta z rozwiązań AI-owych, czy jest w trakcie wdrażania takich rozwiązań, powinna przeszkolić całą kadrę w zakresie korzystania ze sztucznej inteligencji, bo myślę, że teraz niezależnie czy firmy, bo znam też takie, które mają bana na używanie sztucznej inteligencji do celów służbowych, niezależnie czy jest, czy nie, to każdy z nas z tego korzysta prywatnie i myślę, że się w jakiś sposób wspiera, więc warto na pewno szkolić i zastanowić się, jak wykorzystać te kompetencje, które już mamy, no i jakie są kompetencje przyszłości, bo to też jest, myślę, kluczowe, żeby móc współpracować ze sztuczną inteligencją.
I patrząc faktycznie nasze badanie, dodając również liczby do tego, jak najbardziej również pytaliśmy o to, jaki owy ban albo na jakim poziomie są realizowane. W ramach naszych ankietowanych w 3% pracodawców faktycznie istnieje aktualnie w firmach zakaz używania AI do momentu, aż odpowiednie ustalenia, zakresy, zapisy pojawią się i będą determinowały etyczne podejście do tego obszaru.
Ja zaryzykuję stwierdzenie, że tak było w trakcie, kiedy ich badaliście. Pytanie, czy nadal podtrzymują swoje zdanie, bo <laughs> jak znam życie, to te opracowanie odpowiednich zasad dotyczących etyki używania takich narzędzi, nawet nie wiem jak to nazwać, tak, takich środowisk czy czegokolwiek w tym stylu, no to jeszcze trochę wody w Wiśle upłynie, zanim się na takie rzeczy doczekamy i to zarówno na poziomie europejskim, czy tam na poziomie naszym tutaj lokalnym, co pewnie nie będzie powstrzymywało firm od tego, żeby używać rozwiązań opartych o sztuczną inteligencję w większym bądź mniejszym zakresie. Słuchajcie, w ramach waszego raportu jest taki punkcik 10, który, cytuję, brzmi: ku przyszłości, czyli co mówi sama AI na temat przyszłości rynku pracy w Polsce. Ale jestem ciekaw, co ona wam powiedziała. No.
<laughs> Okej.
Cisza zapadła.
Cisza zapadła. Tak, w ogóle odpowiedzi sztucznej inteligencji były dość zaskakujące, bo ja miałam poczucie, że czat odpowiadał dość zdawkowo i ani razu na przykład nie przyznał, że zastąpi jakiekolwiek stanowisko pracy. Więc czat GPT zapytany przez nas nie przyznaje się do tego, że tutaj namiesza. Mówi tylko o wsparciu, o rozwoju. Natomiast ja też pytając w różnych innych narzędziach, czy Binga, czy Barda, to wszędzie dostaję te same informacje. Nie, sztuczna inteligencja nie zastąpi człowieka. Pytanie, czy to jest gdzieś zapętlony algorytm i tak ma właśnie być, taka ma paść odpowiedź, żebyśmy czuli się bezpieczniej. Ja nie mam takiego poczucia. Ja odważę się powiedzieć, że tak, są stanowiska, które zostaną zastąpione sztuczną inteligencją, niezależnie na jak odpowie ten czat GPT.
I to jest o tym romansie, o którym mówiliśmy na samym początku, że mamy faktycznie te trzy spojrzenia, czyli mamy człowieka ze strony, chodzi w naszego raportu pracodawcy, pracownika i tego czata, który świetnie się zareklamuje i sprawi, że będziemy go korzystać. Ja zawsze pamiętam taką jedną z standardowych odpowiedzi, czy AI wyprze człowieka i zapytany o to czat odpowiada, że nadal będą potrzebni ludzie, żeby mi projektować, budować i otrzymywać moje systemy. Także jakiś kolab, myślę, będzie jeszcze następował.
Tak zabrzmiało to jak takie współczesne niewolnictwo, tylko że człowiek stanie się niewolnikiem sztucznej inteligencji.
No słuchajcie, przyszłości nie znamy, zobaczymy, jak to będzie, a może jest tak, że po prostu jest tylko jedno właściwe źródło danych dla wszystkich tych sztucznych inteligencji, którymi jesteśmy otoczeni, które po prostu ma w taki, a nie inny sposób przekazywać komunikat na razie bardziej lakoniczny i pozytywny, niż wskazujący konkretnie obszary, które są pierwsze w kolejności do zastąpienia przez właśnie rozwiązania oparte o sztuczną inteligencję. No ale zobaczymy, tak? Wcześniej te same obawy były w momencie, kiedy była wprowadzana pewna digitalizacja, cyfryzacja bądź automatyzacja różnych procesów biznesowych. Żyjemy z nimi już od wielu, wielu lat i nadal człowiek ma co robić, więc zakładam, że jeszcze przez jakiś czas będziemy mieli co robić, chociażby po to, żeby na przykład być kontrolerami tego w jakiś tam sposób, albo może właśnie zająć się tym badaniem etycznego wykorzystania tychże rozwiązań i to na pewno pewnie jeszcze wiele rzeczy wokół tego będzie robione. Słuchajcie, raport 60 stron, trzy różne punkty widzenia, do tego słowniczek pojęć, trochę żeśmy sobie tutaj też nawet humoru do tego dołożyli, no ale mówiąc o samych faktach, gdzie po te fakty sięgnąć? Powiedzcie mi, gdzie ten raport można znaleźć, albo być może jeszcze macie na zamknięcie naszej rozmowy jakieś ciekawostki, którymi chcielibyście się tu podzielić.
To może ja zacznę od tego, gdzie raport można znaleźć, bo raport można znaleźć na stronach CPL, szeroko w mediach społecznościowych, gdzie podajemy linki do tego raportu. Raport jest wydany w dwóch wersjach językowych. Jest wersja w języku polskim, wersja w języku angielskim. Myślę, że warto dodać, że tutaj sztuczna inteligencja też nas wspierała, jeżeli chodzi o wszystkie wizualizacje, więc nasza graficzka jest już zaprzyjaźniona z tymi narzędziami, więc sama sztuczna inteligencja miała wpływ na to, jak ten raport ostatecznie wygląda. Ja chciałabym zachęcić do zapoznania się z treścią tego raportu, do pobrania tego raportu, bo to jest naprawdę taka paczka ciekawych informacji, nie tylko tego, jak odpowiedzieli nasi respondenci badania, ale również tego, co powiedzieli eksperci. I myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie ciekawego. Tak szybko jak rozwija się ta sztuczna inteligencja, tak myślę, że moglibyśmy taki raport wydawać pewnie co roku i być może zweryfikujemy te dane na początku przyszłego roku. Zobaczymy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że zdecydowanie większa ilość pracodawców będzie wykorzystywała te narzędzia już w ramach codziennej pracy w firmach.
Ja również po szczegóły dotyczące raportu zapraszam na Just Join, na media.justjoin.it, jak również do naszego wydawnictwa, czyli Just Geek IT. Tam dużo danych z samego raportu, z opracowaniami eksperckimi, wnioskami, więc zachęcam również do zaczytania się w tych tematach i w tych artykułach.
Ja wymyślę, Kasia, że to nie co roku, jakbyście tam co kwartał robili ten raport, to pewnie byśmy o czym innym mogli przeczytać, patrząc, jak to wszystko ewoluuje. Ja oczywiście zadbam o to, żeby wszystkie te właściwe linki znalazły się w opisie do dzisiejszego odcinka, żeby ułatwić tu naszym widzom i słuchaczom dotarcie do tychże wiadomości, bo raport jest absolutnie super. Ma jeszcze jedną wartościową rzecz, o której tutaj nie powiedzieliśmy, a mianowicie na co którejś stronie możemy znaleźć wypowiedzi różnych osób reprezentujących zarówno firmy, z którymi wy rozmawialiście czy współpracujecie, jak i przedstawicieli waszych organizacji, którzy dają dodatkowe takie swoje komentarze uzupełniające samą część tą analityczną, nazwijmy to, raportu, co daje rzeczywiście fajny taki pogląd na temat z przeróżnych punktów widzenia, zarówno akademickich, jak i stricte biznesowych, czy też HR-owych, od czego sobie zaczęliśmy naszą dzisiejszą rozmowę. Słuchajcie, bardzo serdecznie Wam dziękuję. To była bardzo duża przyjemność dla mnie, żeby sobie z Wami przez ten temat przejść. Teraz praca po stronie naszych słuchaczy i widzów, aby się przekopali przez ten raport, który będzie kosztował ile?
Dokładnie zero. <laughs> Raport jest zupełnie bezpłatny. My zawsze z przyjemnością dzielimy się wiedzą rynkową. Robimy to i dla naszych klientów, i dla naszych kandydatów. Zapraszam.
Więc nie liczymy czasu w tym momencie, bo jak najbardziej jest to fajne źródło wiedzy. Serdecznie zapraszamy do lektury.
No to czyli trzeba klikać, pobierać i się wczytywać. Słuchajcie, bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.